Przesyła, od razu informuję, że jestem porannie bez makijażu, także jeszcze przed zebraniem się, przed wyjściem, także tutaj, żebym nikogo nie przestraszyła. Wczoraj, 4 września 2025 roku zmarł Giorgio Armani, projektant powiązany oczywiście z modą, natomiast są to marki, które też gdzieś tam się włączyły, mówię o różnych markach modowych, w świat perfum i mamy je dostępne w Sephorach, w Douglasach. Ja nagrałam taki odcinek, który jak się uda złożyć, będzie tak w typowej sekcji dłuższych wideo z przeglądem, przyjrzeniem się, z takim troszeczkę uaktualnieniem, jeżeli chodzi o kwestię zapachów Armani. Natomiast tam go nawet nie dokończyłam, skończyła się pamięć w telefonie, stwierdziłam, że póki go będę mogła złączyć i wstawić, czyli muszę mieć jakąś pamięć w telefonie, żeby to złączyło, to stwierdziłam, że na bieżąco jednak odniosę się i włączę ten temat w formie odcinek na żywo. Dlatego, że taka forma pozwala nagrać tu i teraz, na bieżąco, nie potrzeba pamięci, samo się po zakończeniu zapisze, także myślę sobie rozwiązanie lepsze. Akurat tak się zbiegło w czasie, że przedwczoraj, a wczoraj odebrałam, dzisiaj rozpakowałam. Jeżeli chodzi o zapachy Armani, chciałam sobie powrócić do zapachu woda cedrowa. Zapach, o którym wielokrotnie mówiłam od wielu lat, że jest to coś sensownego, jeżeli chodzi o półki sephorowe, Douglasowe i tak dalej. Ale markę Armani tak naprawdę możemy spotkać nie tylko Sephora, Douglas. Douglas w pewnym momencie miał też butikowe Armani, nie wiem jak teraz. Podejrzewam, że niektóre Douglasy mają albo już może to pozmieniało, natomiast był czas, że pewne Douglasy miały butikowe Armani i to w pewnym momencie na bardzo dużą skalę. Natomiast zanim jeszcze były w Douglasie, miałam jeszcze inną styczność, jeżeli chodzi o butikowe Armani. Zresztą kiedyś mówiłam o tym, że albo butikowe Armani, ich fiołkowy oraz skórzany zapach, albo Hermès Vetiver Tonka. To były moje pierwsze styczności, jeżeli chodzi o butikowy mainstream. Jeżeli chodzi o Armani, zapachy Armani są też na przykład w takich miejscach typu Notino, także perfumerie internetowe, które też włączyły dla uwiarygodnienia swoje kwestie stacjonarne. Na pewno też niektóre zapachy trafiały się w Super-Pharm, nie wiem jak teraz. Także dostępność do marki Armani jest ogólnie duża, oczywiście głównie ze sprawą perfumerii mainstreamowej typu Sephora, Douglas. Oczywiście teraz mamy czasy Armani typu CE, różne wariacje, Stronger czy Stronger With You, My Way i tak dalej. Niestety to już są czasy po przejęciu marki przez L'Oreala. Przeważnie takie przejęcia nie kończą się dobrze, tak też tutaj generalnie w taką stronę to poszło. Natomiast tak naprawdę przy okazji omawiania kwestii aktualnej, ja zawsze dziś robię te, że tak powiem, powroty, no, trochę odniesienia do przeszłości, bo był czas bardzo dobrych zapachów Armani. Ja w ogóle w tym momencie mam jeden albo dwa flakoniki Armani, natomiast tutaj na potrzeby filmu na szybko, gdzie tam jeszcze właśnie przed zebraniem się, przed wyjściem stwierdziłam, że nie będę traciła czasu na namierzenie, ale jakiś czas temu pokazywałam, że mam na przykład z dawnych zapachów Armani Diamonds Intense. W tym dłuższym filmie, który się pojawi w sekcji wideo, tam właśnie opowiadam, że generalnie miałam styczność bardzo dużą, jeżeli chodzi o diamenty Armani, podstawową wersję, te różne inne kolorystyczne, czarne, fioletowe, różowe i właśnie najbardziej tą Diamonds Intense, którą powiem szczerze, po latach zupełnie inaczej odbieram niż te, nie wiem, 15-16 lat temu, kiedy to był taki zapach przeze mnie bardzo często używany, kiedy nawet przy tym takim wyrazistym efekcie Diamonds Intense lubiłam w małych ilościach latem, ale to nie były jakieś lata ogromnie upalne, takie przyjemne lata. Więc jakiś sentyment do tego zapachu naprawdę pozostał, ponieważ te kilkanaście lat temu bardzo dużo mililitrów zużyłam tego zapachu. Właśnie ostatnio gdzieś tam składając pewne zamówienia akurat niepowiązane z perfumami, ale sprzedawca miał próbki perfumowe i to zobaczyłam, że ma w fajnej cenie właśnie wodę cedrową, to stwierdziłam, że się zdecyduję na ten zapach, żeby sobie go mocniej posprawdzać, może też na zasadzie skóra damska kontra skóra męska, ponieważ wielokrotnie testowany stacjonarnie, zawsze gdzieś tam doceniony, zawsze gdzieś tam przeze mnie wyróżniony. Jeżeli chodzi o Armani, miałam kiedyś flakon klasycznego Sì, jak one weszły. Poznałam dużo różnych innych wersji Sì, natomiast bardzo szybko się Sì rozstałam, dlatego że początek na mnie był dobry, mocno żywy, gdzieś tam te porzeczki, liść porzeczki, róże, tego typu aspekty. Natomiast jakieś serduszka lecą, dziękuję. Natomiast no niestety, ale bardzo szybko dochodziła mdła słodka, waniliowa, niekoniecznie górnych lotów baza. I jakby zanim się rozstałam, to jeszcze dokonywałam tego typu zabiegów, że gdy zaczynało przechodzić tą część słodszą, to ja dopsikiwałam i czułam ten początek rześki, porzeczkowy i tak dalej. A tak naprawdę później sobie uświadomiłam, że to jest za duża zabawa, to jest za duża, że tak powiem, problematyczna kwestia po czasie, niepasująca mi, płasko-waniliowa i tak dalej. Dlatego bardzo szybko się jednak z tym zapachem rozstałam i wielokrotnie wspominałam o tym, że warto pamiętać, że w takim klimacie mamy Escadę Magnetis, która powstała wcześniej, przed Armani Sì. Cały czas gdzieś tam dostępna, z na pewno dużo lepszą ceną. Dostępność nawet ma stacjonarną, testery zdarzają się bardzo często w Hebe. I była wcześniej, więc jakby ten Armani Sì to jest taki trochę klimat powielony. Świadomie, nieświadomie, nie wiem. Natomiast są pewne zapachy Armani, do których mam ogromny sentyment. Te ich dawne zapachy, jakieś opowiadałam o Sensi. Gdzieś tam się trafiają te Armani Sì.
Ogólnie to, jeżeli chodzi o Armani, to z tymi aktualnymi mi nie po drodze, z tymi dawnymi dużo bardziej, sentymenty. Natomiast jeszcze mamy ten sektor, który włączony został butikowy. I muszę powiedzieć, że z takich dosyć ostatnich butikowych Magenta, gdzie nazwa, kolorystyka flakonu totalnie nie współgra z zawartością, ale zapach mi się nosiło bardzo dobrze. Mam ogromny sentyment do Irysa, Homme Plumier wycofanego właśnie z marki Armani. Opowiadam o tym właśnie w tym dłuższym filmie, ale od lat opowiadam o tym, jak to świetny był zapach. No i moja pierwsza styczność lata temu z butikowymi Armani to właśnie był Lune fiołkowe oraz, nie pamiętam nazwy, chyba nie wiem, że coś z Ametyst, Pure Amethyst chyba tak? Skórzany, taki dosyć ciepły, elegancki zapach. Wkłady uzupełniające butikowych Armani te kilkanaście lat temu to były groszowe sprawy. To pamiętam, kupowałam chyba 50 za 130 zł w sprawdzonych miejscach online. To były czasy jeszcze zanim butikowe Armani w ogóle się pojawiały tam gdzieś tam w Douglasie i w ogóle zanim w ogóle się tak mówiło głośno o tym, że jest coś takiego jak butikowy miejsce. To były takie same początki kilkanaście lat temu. Dajcie znać, jak to u Was jest, jeżeli chodzi o zapachy Armani. Czy coś macie, lubicie, planujecie, coś mieliście, czy macie do któregoś zapachu sentyment. Przypominam, ktoś dołączył później, jestem bez makijażu porannie, jeszcze przed zebraniem się, przed wyjściem na szybko stwierdziłam, że odniosę się do śmierci Giorgio Armani. Włoski projektant, twórca, marka modowa, ale też właśnie sektor perfumowy, taki ogólnodostępny, jak i ten butikowy, zmarł w wieku 91 lat wczoraj. Kiedyś nagrywałam w kontekście tego typu też smutnej sytuacji odnośnie właśnie twórczości Cavalli. Natomiast powiem szczerze, a jeszcze o Armani to jeszcze kiedyś mówiłam o Gio, o Gioia, więc dosyć miałam też styczność z klasyczną Gioia i tymi innymi wersjami EDT, Essenza i tak dalej. Natomiast no jednak szczerze mówiąc bliższe mi są te dawne zapachy tej marki. Myślę, że kto poznawał te dawne zapachy, to no nie do końca jest powiązany z aktualnym nurtem. Aktualny nurt to wszystkie te My Way, C i tak dalej. My Way reprezentuje taki nurt aktualny, mainstreamowy, który niekoniecznie coś wnosi. Taki powiedzmy poprawny, ładny dla wielu, dla mnie taki sobie. Gdzieś tam owoce, często jakieś truskawki, białe kwiaty, takie klimaty jak Givenchy aktualne, L'Interdit, właśnie te My Waye. Natomiast tam mówiłam w tym filmie dłuższym, że wersja Intense czy wersja chyba Liang gdzieś tam mają coś dodanego, coś przełamanego, trochę inną stronę poprowadzonego, bo wersja ta taka w ciemniejszej butelce z irysem, którą kiedyś ktoś mi pokazał właśnie przy rozmowie z kimś sensownym w Sephorze chyba, Z akurat przedstawicielką marki Loewe. No i właśnie tam też była kwestia rozmowy odnośnie irysa i właśnie tego, że gdzieś tam te irysowe rzeczy się pojawiają w nowościach mainstreamowych, że postawiła na to marka Kenzo, to już było generalnie już u nich wspomniane na szkoleniu, dopiero się to miało pojawić. Potem zobaczyłam te Kenzo Indigo właśnie na bezsłówce, czy też irysowość w marce Givenchy, czy właśnie dodatek tego kosaćca w jednej z wersji My Way. Jest ta wersja Ylang, gdzie tam jest mocniej zaznaczony kontrast mango. Chodzi o to, żeby ten nurt taki truskawkowo, białokwiatowy, L'Interdit, My Way i tak dalej, żeby miał coś dodanego, coś bardziej jakiegoś takiego charakterystycznego. Nic, muszę dawać połączenie, także wrócę za parę minut. Dobra, <laughs> chyba wznowiło, miałam jakiś problem, żeby to wznowić. Przypominam, jak ktoś się jeszcze ostał, że nagrywam przed zebraniem się, przed wyjściem, także jeszcze bez makijażu, także się nie przestraszyć. Dajcie znać, co u Was, jeżeli chodzi o Armani, najbardziej się sprawdziło, co jest najbardziej, nie wiem, sentymentalne, co macie, lubicie, planujecie. Może akurat coś z aktualnych zapachów uważacie za coś sensownego. Ja na pewno chcę przyjrzeć się mocniej pewnej serii męskich zapachów, jeżeli chodzi o Armani. Może odświeżyć sobie pozostałe z tej serii, co jest woda cedrowa. Natomiast zawsze, gdzie miałam styczność, przeważnie były trzy, woda cedrowa i dwa inne, to jednak zawsze najlepsze wrażenie, że tak powiem, robił na mnie zapach właśnie ta woda cedrowa. Swoją drogą udany zapach, jeżeli chodzi o ogólnie taki klimat gdzieś tam aromatyczny, przestrzenny, trochę leśny, nieleśny. To nie jest zapach tak naprawdę stricte cedrowy. Natomiast ogólnie jeżeli chodzi o kwestię tego zapachu, to jest też swoją drogą bardzo ciekawy unisex. Z aktualnych zapachów, jeżeli chodzi o półki Sephorowo-Douglasowe, jeżeli chodzi o Armani, czy to dział damski, czy to dział męski. Ja usunęłam te komentarze, nie z racji komentarzy, komentarze były normalne, więc oczywiście witam, natomiast no, nie wiem, czy powinnam wyrażać zgodę na propagowanie takich ników, nazw, o to chodzi. Jeżeli chodzi o kwestię właśnie aktualnych zapachów Armani, to zdecydowanie mam wrażenie, że chyba najbliżej mi do kwestii wody cedrowej, czyli ta część z działu męskiego. Natomiast działu damskiego cały czas gdzieś się można mieć styczność, chociaż na bezsłówkach z zapachem klasycznym Coat i nie tylko klasycznym Coat damskim. Uważam, że to jest sensowna propozycja.
Jeżeli chodzi o My Way, Armani Si i tak dalej, to nie do końca, chociaż też nie wszystkie wersje poznałam. No i wspominałam w części wcześniejszej, że na przykład ta wersja taka w ciemnej butelce My Way jest o tyle ciekawsza, że dodatek irysa, tam jest kosaciec, gdzieś tam tą irysowość można podoświadczać. Czy też wersja Liang, która może nie tyle jakoś tak w odbiorze szła mi w Yang, ale miała mocno zaznaczone charakterystyczne mango, przez to ten klimat taki My Wayowy, interditowy i tak dalej, gdzieś tam truskawki, białe kwiaty, został troszeczkę poprowadzony w jakąś tam inną stronę, irys, mango, żeby było coś bardziej charakterystycznego. Natomiast generalnie nie są to klimaty, które są mi bliskie. Poza tym jest bardzo duża dostępność na rynku w różnych miejscach do flakoników estetyki Armani Si czy do flakoników estetyki My Way. Proszę się nie przestraszyć, jestem bez makijażu jeszcze przed zebraniem wyjściem, także nie przestraszyć się, ale stwierdziłam, że na świeżo nagram w kontekście właśnie przyjrzenia się, uaktualnienia kwestii twórczości twórcy, który zmarł. Ogólnie to, co ja mówiłam? Więc ten dostęp jest bardzo szeroki do flakoników estetyki, flakoników serii Si oraz My Way. Mam wrażenie, że za duży jest dostęp, szczerze mówiąc, do kwestii tych flakoników w różnych miejscach online, gdzie można zdobyć flakony. Przez co jakby jakaś tam kwestia estetyczna tych flakonów dla mnie ona się trochę gubi, ona traci. Natomiast no też niektóre marki niszowe też ich flakony można łatwo zdobyć, co też jakby nie sprzyja, jakby to powiedzieć, nie sprzyja temu, żebym ja łaskawym okiem na to patrzyła. Wolałabym, żeby to był jakiś taki flakon, albo był na tyle minimalistyczny, albo nie był minimalistyczny, ale nie był gdzieś tam mocno obecny w różnych źródłach z flakonikami. No niestety tak to wygląda, że niektóre gdzieś tam pod kątem dostępności w różnych źródłach i polskich, i nie tylko polskich weszły. Bardzo duża dostępność do estetyki flakonów, na przykład Dior J'adore, czy właśnie Armani Si, czy właśnie Armani My Way. No niestety Xerjoff, no różne. Te, które są minimalistyczne dosyć, czyli Diptyque, Byredo, to ich przejście mi nie przeszkadza, wręcz fajnie, że taką estetykę flakonów można sobie zdobyć. Natomiast jeżeli to są jakieś, że tak powiem, mniej minimalistyczne flakony i że jest taka dostępność do tych flakonów, od tych zapachów szeroka online, no to traci się efekt, jeżeli komuś się na przykład podoba flakon Armani Si czy My Way. Czy mi się podoba, to inna sprawa, ale gdzieś tam się trochę traci. Natomiast warto się zainteresować, jeżeli chodzi o zapachy Armani, na pewno butikowymi. Nie mówię, że wszystkie udane, ale jestem w stanie tam znaleźć naprawdę zapachy, które zrobiły na mnie ogromne wrażenie. Niestety wycofany irys i również zapach, gdzie nazwa i kolorystyka flakonu totalnie nie korespondują z zawartością magenta, ale faktycznie zapach jest przepiękny na klimat jesienno-zimowy.
W takim nurcie, który może nie jest dla mnie nurtem jakimś iście moim, takim dosyć, bym powiedziała, jesienno-zimowe, gdzieś tam przyprawowe, szarlotkowe i tak dalej klimaty, ale w przypadku tego zapachu butikowego Armani Privé, zapach Magenta, wypada ciekawie, jest taki właśnie trochę zaostrzony, jest taki ciekawie poprowadzone. Jest w tym nurcie mocno obecnym, szarlotkowym, tak poprowadzony, że uważa się ten zapach w odbiorze za bardzo sensowny, ucharyzmatyczniony i tak jak mówię, cały dekant, całe 5 ml, bardzo szybko, gdy sięgałam po niego, zużyłam sobie z ogromną przyjemnością do ostatniej kropelki, a to się zdarza bardzo rzadko, dlatego że tak naprawdę mając taką ilość zapachów, w tym momencie około plus minus 1600 flakonów, ogrom dekantów, ogrom próbek, to człowiek nieczęsto sięga po coś wielokrotnie, więc jeżeli się czegoś tak już uczepię, to znaczy, że no mocno wciągnęło. I właśnie tak było w przypadku Armani Privé Magenta, tak było kiedyś na przykład w przypadku ich Irysa, czyli Ombre Lumière Armani Privé, ale mówiłam, ten Irys w Armani Privé, niestety wycofany, fenomenalny, ogromnie świetne wspomnienie, bardzo unikalnie podane irysowości, totalnie inne niż wszelkie irysowe mi znane zapachy, poznałam ogrom. Zresztą przypomnę, na moim kanale są serie dwie poświęcone nutom perfumowym. Seria poświęcona róży, perfumowe imię róży, ogrom filmów podpiętych oraz irysowe oblicza, ogrom filmów odnośnie irysa podpiętych pod tą serię, playlistę wyodrębnioną. Także bardzo duża styczność z przeróżnymi odsłonami irysa i ta w Armani Privé Ombre Lumière niestety wycofane, ogromnie, ogromnie wyjątkowa. Aż po wielu, wielu latach poznałam jeden z dosyć nowych zapachów polskiego twórcy, Gabriela Tyma, ale rozrzutnego, Esmeraldę. Opowiadałam o tym zapachu i to jest ten typ irysa. I u mnie się skończyło po zużyciu całego dekanta do ostatniej kropelki właśnie flakonikiem, tylko w części wcześniejszej mówiłam, że niestety nie wiem, gdzie ten po odbiorze flakonik dałam, ubolewam, ponieważ byłby to chyba świetny zapach na ten najbliższy nasz wyjazd, jakoś tak klimatycznie i też tak pod kątem temperatur, które będą, uważam, że sprawdziłby mi się idealnie, ale raczej wątpię, że do czasu spakowania się go namierzę. Szanse są mało realne. Wczoraj i dzisiaj namierzałam pewien flakonik, który z kolei obiecałam koleżance. Jestem ogromnie <laughs> dumna, pokażę, to w ogóle nie jest w kontekście marki Armani, ale namierzyłam. Coś, co miałam, odłożyłam i musiałam namierzać. Trwało to bardzo dużo. Jeden z moich 5 flakonów, jeżeli chodzi o świetną markę Soh Couture, marka niszowa. Kiedyś w lutym 2 lata temu opowiadałam o tej marce jako markę odkryciem. Na 6 zapachów marki mam 5 flakonów. To jest zapach Morphosis. Świetny w klimacie jesiennym, będę go przybliżała w okresie jesiennym. No i po prostu Udało się namierzyć, ale to było ogromne przedsięwzięcie. Mając taką ilość zapachów, tyle różnych miejsc perfumowych, namierzyć coś to jest po prostu obłęd. I na przykład wydaje mi się, że tej Esmeraldy na szybko to nie namierzę. Ubolewam, bo trzeba było po rozpakowaniu odłożyć w bezpieczne, pewne, na 100% zapamiętane miejsce, a niestety chyba odłożyłam, chociaż nie, może wiem, gdzie mam. Ostatnio taki robiłam koszyczek z ostatnio odbieranymi albo takimi zapachami polskich twórców, albo takimi zapachami polskich twórców, do których chcę wrócić. Może tam dałam, albo jeszcze mam taki inny koszyczek, gdzie mam dużo zapachów ala rozrzutnego z wcześniej, może tam dorzuciłam. Bo tam jest kilka flakonów właśnie zapachów ala rozrzutnego Gabriela Tyma. A jeżeli kogoś tematyka polskich, niezależnych, rzemieślniczych zapachów interesuje, to na moim kanale jest ponad 100 odcinków serii Patriotyzm Perfumowy o wielu markach, twórcach, nawet twórcach bardzo mało znanych, nawet twórcach, którzy na przykład wysłali mi na przykład tylko prototyp zapachu, albo twórcach, którzy stworzyli na przykład tylko jeden zapach, oraz jest seria Perfumista, Artista, Powołanie, gdzie opowiadam jako perfumiarz o zapachach, które stworzyłam, które planuję stworzyć, o wszelkich tworzonych ekstraktach, o składnikach, o laboratorium, o tworzeniach, o zamysłach, o realizacjach, o wspomnieniach zapachowych. Także oczywiście odsyłam na tą serię playlistę, ale jest też seria playlista składniki perfumowe, laboratorium perfumowe tworzenia oraz seria i to potem reaktywowana perfumy dla początkujących. Ostatnio też było uaktualnienie. Jeżeli ktoś bardziej siedzi w mainstreamie, to właśnie na prośbę jednej z widzek Ilony było uaktualnienie w kontekście nisza dla mainstreamowca. Dobrze, co ja chciałam powiedzieć jeszcze w kontekście Armani. Dajcie znać, co u Was najbardziej się sprawdziło, jeżeli chodzi o Armani. Może któryś z aktualnych zapachów Armani mocno się podoba. Oczywiście dajcie znać, czy coś z butikowych Armani się udało posprawdzać, czy coś macie może na oku. Ja trochę butikowych zapachów poznałam. Kiedyś był taki czas, że butikowe Armani, Armani Privé, gdzieś tak w ilości, naprawdę bardzo dużej ilości zapachów były u nas w jednym jeszcze przed przeprowadzką wrocławskim Douglasie. Nie wiem jak teraz, było ich bardzo dużo. Wówczas poznawałam praktycznie wszystkie i tam były różne, ambrowe, różane, piwoniowe, zielone, więc bardzo dużo poznałam. Powiem szczerze, udane, jakościowe, poprawne, natomiast jakby z mało którym zapachem było tak, że mi tak mocno serce zabiło, że chciałam flakon, flakon. Natomiast faktycznie to wspomnienie irysa, czy ten świetny zapach magenta, to są naprawdę bardzo dobre, ulokowane w mojej pamięci zapachowej zapachy. Zapachy, które gdzieś tam zawsze wyróżniałam, bo o magencie oraz o tym irysie Ombre wielokrotnie opowiadałam. Natomiast aktualnie, tak jak mówię, trochę częściej opowiadałam, no i właśnie teraz postanowiłam sobie mocniej jeszcze posprawdzać woda cedrowa. Na Allegro jest sprzedawca, który ma próbki w bardzo dobrej cenie, tak swoją drogą. Z tych męskich Armani, gdzie jest właśnie woda cedrowa i pozostałe inne stacjonarne, zawsze najbardziej woda cedrowa uznana przeze mnie była jako tako coś naprawdę wartego uwagi, pod kątem też uniseksowym, aromatycznym, przestrzennym i w ogóle. Chociaż od razu znowu, jak ktoś dołączył później, przypomnę, że ta cedrowość w nazwie to jest bardzo nad wyraz. Po prostu tak naprawdę żaden składnik cedrowy, który znam, czy cedr Virginia, czy cedr Atlas, czy cedr, nie wiem, mam też teksański cedr, Cedr Alaska, różne cedry. Powiem szczerze, żaden cedr nie ma takiego wydźwięku, że jakby każdy ma swój charakterystyczny, ale jakby ten zapach Armani Eau de Cèdre, woda cedrowa, no dla mnie nie idzie jakby w żadną stronę taką typowo cedrową. Bardziej aromatyczny, przestrzenny, czy tam leśny, aromatyczny, uniseksowe, także bardziej pod takim kątem. Natomiast na pewno zawsze jak gdzieś jestem na bezówce i o, widzę, że mi ściemniło telefon, obraz, także widzę, że bardzo, bardzo, bardzo mądrze to wszystko rozwiązałam. Mówię pod kątem zaraz zbierania się i wyjścia. Chciałam wyjść w miarę naładowanym telefonem, to widzę, że wyjdę. Na chwilę wyłączę obraz. Sekundkę wyłączę obraz, żeby rozjaśnić. Dobra, żeby się tutaj dostać i rozjaśnić. Dobra, okej, mam, bo po prostu nic nie widzę. Też, żeby wiedzieć, jak ściemniło, kiedy padnie telefon, kiedy <laughs> żebym nie mówiła na darmo przez przypadek. W każdym razie odezwę się może, bo my zbieram się i jadę oczywiście, jest piękny dzień, pływanie. Już mogę spać spokojnie, już udało mi się zrobić tyle metrów, kilometrów, co chciałam, ale jest piękny dzień, no trzeba wykorzystać i dalej to nakręcać, podbijać i w ogóle, także może się odezwę po pływaniu, zobaczymy. Wczoraj zapowiadałam, że będzie odcinek wieczorem albo dzisiaj, uaktualnienie, kolejny odcinek na żywo w kwestii zapachów arabskich. Już nawet przyszykowałam, co chciałam pokazać, ale stwierdziłam, że jednak nagram w tej tematyce, także tak w międzyczasie to jeszcze weszło, a jednocześnie też było w części posty głosowanie na temat, który gdzieś tam będzie zrealizowany i tam widziałam, że jak patrzyłam, to wygrało relacja z MO61, laboratorium perfumowe, które jest dostępne w różnych miejscach w Polsce, na pewno w Warszawie, wydaje mi się, że chyba w Krakowie też, we Wrocławiu nie było, może jest, nie wiem, w każdym razie na pewno mamy w Trójmieście, w Gdyni. No więc troszeczkę uaktualnienie to zostało wybrane, chyba że jak będę nagrywała ten film z wyboru widzów, z głosowania, że tam się odwróci sytuacja, ale wydaje mi się, że tam MO61 mocno wygrywało. Także zapraszam, ten film oczywiście z głosowania też będzie i ten film, co obiecałam w kontekście arabskich, uaktualnienie, kolejny odcinek na żywo w ramach serii playlist Jakościując arabskie i poszykowane rzeczy też oczywiście zapraszam. Natomiast w międzyczasie weszła ta kwestia po śmierci Giorgio Armani, przyjrzenie się i uaktualnienie w kontekście twórczości właśnie jeżeli chodzi o tego twórcę. Ale przypomnę, marka została przejęta, takie przejęcie przez L'Oreal na pewno bardzo wpływa na jakość, co możemy mocno zaobserwować po spadku jakości i po prostu funkcjonowania marki, jeżeli chodzi o zapachy Tom Ford. No to jest chyba najbardziej druzgocące, ponieważ marka Tom Ford lata temu była przeze mnie mocno, że tak powiem, wyróżniana jako coś sensownego w perfumeriach stacjonarnych typu Douglas. Natomiast czasy dobrych Fordów, śliwki japońskiej, dawnej wersji Oud Mineral, dawnej róży z kawą, wszystkich dawnych zapachów niestety Sahara Noir niestety minęły. Aktualnie mamy zupełnie inne podejście marki, zupełnie inną ilość zapachów, jakość zapachów, przewracanie tych dawnych zapachów niekoniecznie w odpowiednich wersjach.
A już i też i nazwy, no, temat rzeka, więc niestety przejęcie nie zaskutkowało czymś dobrym, tak to przeważnie niestety się odbywa. Natomiast tak, no i w przypadku Armani też przejęcie raczej nie poprowadziło to w dobrą stronę. Zresztą ogólnie marki mainstreamowe niestety teraz przejęte, nieprzejęte idą w stronę aktualnych nurtów średnio udanych, często nic nie wnoszących. I idą, mam wrażenie, w mocne rozszerzenie jakichś tam flankerów, pewnych zapachów, typu pełno flankerów My Way czy Armani Sì i tak dalej. Na pewno powiem tak, kiedyś opowiadałam o Sensi, opowiadałam o tych różnych dawnych, no gdzieś ten sentyment do dawnych, gdzieś tam do niektórych dobre wrażenia odnośnie niektórych butikowych Armani Privé. Większość aktualnych nie do końca, z małymi może wyjątkami, nad którymi można by się było bardziej pochylić. Na pewno chcę sobie posprawdzać, trochę powrócić do niektórych wersji Code, jeżeli chodzi o damskie Armani, oraz tą serię Stronger czy Stronger With You, jeżeli chodzi o tą część męskich zapachów i zwłaszcza na przykład te jakieś tam dalsze wariacje, na przykład ten ostatni Sandalwood, chyba tego Sandalwood nie poznałam, więc jakby troszeczkę